Cześć kochani, niestety w filmie byłem zmuszony powyciszać niektóre fragmenty, więc musiałem coś na to poradzić. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało, zapraszam do oglądania. No i w końcu legendarne duo. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Kurwa, widziałem, jak ktoś wentuje na kamerach, to kurwa, sekundę dłużej.
No, kto to był?
No.
Nic nie widziałeś?
No kurwa, wydaje mi się, że to był Kamil Line. Albo
Nie, to już pierdolę.
Ja ogólnie, ja powiem...
Nie,
Kamil.
Ej, cicho, ja powiem, że no byłam amnezjakiem, no i wzięłam jego rolę. Był dobry, co nie? Jak coś.
Okej.
Mm. Jestem aktualnie koło admina, robię tą. Koło kręcę.
A ty, Mucik, już gdzie jesteś?
Ja e, przy wejściu do laba.
No to ty wentowałeś.
Nie, no nie.
No na kamerze. Widziałem całą rundę, stałem na kamerze.
No ja wchodziłem do laba teraz.
To on! On mi zabrał strój.
Pierwszy miałem ten strój.
Jak miałeś pierwszy ten strój? Ja go mam od miesiąca.
Dobra, ale ja nie mówię, że może to być po prostu jester play, nie? Że widział kamerę, że jest odpalona i wentował. A takie info jest ode mnie. Może być też inżynierem.
Ale kto to był? Kamil, tak?
Y, nie, Mucik.
Nie.
A, dobra, dobra, dobra.
Ale on mówi, że on był w labach.
Nie, bo przy wejściu.
A jaką ma, jaką ma stuprocentową pewność, że to byłem ja,
No, a to, cia a to ciało jest całkiem gdzie indziej.
Czapkę widziałem, czapkę widziałem taką właśnie papierową.
Ale, ale Kamil ma taką samą czapkę, więc to mógł być Kamil albo ja.
A mówię, że jest
No, bo mi ukradłeś.
Ej, ale to ciało jest całkiem gdzie indziej niż jakiś lab.
Ale ja mówię, że on wentował.
Dobra, Freak, gdzie jest?
No ale tak daleko nie mógł wentować.
Wentował po prostu o tak o.
Wentować mógł, ale nie koło ciała.
Tak.
No okej, dobra. W takim sensie.
No.
Jakieś informacje co do ciała,
A gdzie jest ciało?
Nikogo nie wiedziałam.
czy ktoś coś widział?
Nic, bo było ciemno.
A gdzie było ciało?
Koło, no przy wejściu tam, gdzie boiler room jest do tego.
Hmm.
Boiler. Okej, okej. Ja byłem z Hesikiem.
My ogólnie źle robimy. My ogólnie źle robimy, że mówimy gdzieś ciało przed powiedzeniu gdzie
Ja na pewno widziałem-
No,
to jest.
Wiem, no ale no...
to też.
Nie, nie trzeba się tak pocić.
Ale też impostorzy wiedzą jakby, gdzie jest ciało, nie?
Ja-
Albo przynajmniej ta osoba, która zabiła, więc zawsze powiedzą i tak inną lokalizację, albo...
na pewno-
Ale wtedy możesz ty się sklirować z kimś, że ktoś był przy kimś.
No tak, tak.
Ogólnie ja mam- ja mam- Ja mam taką informację ogólnie, że na początku gry, kiedy byliśmy w dropshipie wszyscy, Adamax poszedł do e, jednego zadania, nie do kluczyków, tylko do tego drugiego.
Chociaż tyle, więc już, już się dowiesz.
Zrobił je w sekundę i, i se poszedł normalnie, więc takie ten, takie,
No. No,
No, można zrobić sekundę, jak ci nie, myszka nie zjedzie.
takie sus ogólnie, bo No tak, ale on zrobił to dosłownie, nie wiem, nawet mniej niż sekundę. Poszedł do tego i od razu odszedł.
Mega fajne.
Bo ja to zrobiłem i akurat jak on podszedł do tego zrobił i od razu odszedł i poszedł w stronę laba. Albo po prostu na dół poszedł, nie wiem gdzie dokładnie.
Może bejtuje bez jesterem. <laughs> Nie wiadomo.
No też jest taka opcja, ale na pewno
Mi się wydaje, że ty jesteś albo jesterem, albo engineerem.
Ja?
A, a skoro nie chcesz się przyznać, to w sumie to nic nie znaczy, bo <laughs> możesz się nie przyznawać jako inżynier albo jester.
No nie mam takiego obowiązku niestety.
Nie, nie, tylko bo wiem, że wentowałeś, skoro to nie... Wy, tak wydawało mi się, że to było właśnie
Ja do wentowania się w żaden sposób nie przyznaję, no bo ja byłem w labie.
Okej, okej, okej. Mówię, że byłeś przed labem.
To skip w takim razie.
Super.
Przed labem mówię, że jest.
Tak. Czyli, no mówię, albo inżynier, albo jester, więc nie warto wołtować, nie?
Warto, warto.
Nie warto wołtować, tylko sobie dwa wołty, nie?
Niech se on gra po prostu i nie, nie zwracajmy uwagi na niego.
Nie, on mi strój zabrał, ja się tak nie bawię.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Mortalcio!
Ej, dobra. Mam...
Ty.
A dobra, kurde.
No generalnie...
Dobra, już nieważne w sumie.
O!
Ja widziałam dwa razy Patmaza, w sensie najpierw wyszedł z jednego pomieszczenia, a potem weszłam do tego pomieszczenia i on tam był sekundę później.
No duo, no duo.
Nie wiem, co to znaczy, ale dwóch Patmazów widziałam na pewno.
Cicho, cicho.
Znaczy, że Jest morphing albo glitch.
E, nie, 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 mnie z trzy razy tepnęło w tej grze.
A, okej.
I...
No, mnie też.
No ja nie wiem, ale wiem, że to było chwilę po tym i akurat ciebie na pewno widziałam podwójnie, w sensie to na pewno było za szybko to się wydarzyło.
Ja wiem, ja wiem, bo ja, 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 cię, ja cię widziałem też i potem mnie z laba tepnęło znowu do elektryka.
Ty mnie minąłeś mnie, a potem
Tak, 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 tak było, tak było. Mnie tepnęło z powrotem do elektryka i znowu się minęliśmy.
Okej.
O to chodzi właśnie, że nie wiem z kim się tepnąłem, ale z kim się tepnąłem.
Mm, Nifres,
A przy zwłokach coś...
ja, mi się wydaje, że ja wiem, jaką masz rolę i mam nadzieję, że masz tą dobrą rolę, a nie tą złą.
Dobra, bo ja O, tak.
Bo masz dziwny movement.
Serduszko, prawda?
Chciałem cię po prostu pilnować, żeby nic się nie działo na takiej zasadzie.
Nie no, super, super duo.
Okej, no to ja liczę na to, że masz dobrą e, Rolę, a nie słom, bo no ja wchodzę to w eter, że masz rolę
Co pajac?
Tak, ogólnie biegałem cały czas z Mortalciem.
Ogólnie chciałam powiedzieć wcześniej coś o Multigiuszu, tylko że on zginął, więc nie wiem, może Neutral go zabił, albo coś.
wiado- wiadomo, jak długo ciała są?
Bardzo dobrze.
Bo on zrobił coś mega dziwnego.
Duo. Patmas i Mortalcio.
Wiadomo, jak długo ciała są, czy nie?
Jak-
Musimy to obejrzeć. Jak to się skończy?
Nie.
Nie wiem.
Czy oni to wygrają?
On zrobił mega coś dziwnego, jak, jak byłam koło Elektrykala, to wtedy w, on już wchodził do świateł i nagle wyłączyły się światła i on je zrobił.
Czy może przegrają? Zobaczmy. Dzięki, Natan.
Tak jakby, nie wiem, wyłączył je i no nie wiem.
Bracia.
A mi się wydaje, że to jest to Jester Movement, to co mówiłem na
dziwne to było.
Może mniej, w sumie ciężko mi powiedzieć.
początku, że on wentował, nie?
No, no, no.
Więc możliwe, że był Jesterem.
Zobaczymy.
Albo, nie wiem, albo jakimś impostorem, albo
No bo Engineera nie ma, no bo nikt nie naprawił.
No dobra, a gdzie ciało, gdzie ciało zostało zgłoszone?
Jak się ma Jester do świateł?
U góry w takim pomieszczeniu małym. Pora po prawej stronie.
Eee, w kamerach?
Nie wiem,
Naciśnij, naciśnij tab i będziesz miała mapkę.
Eee, storage.
I to, to by było super duo.
Storage.
Storage?
Na środku, no, na środku.
Dobra, e, to teraz tak.
Czyli went mógł pójść.
E, ja wbiegłem do office'a, kogoś na adminie przed chwilą mijałem i wbiegłem do, do specimena na koniec rundy. Jestem w specimenie. Kto, kto stał na adminie na, na koniec?
Ja, ja szedłem do admina, ale nie byłem w adminie.
No to może ciebie mijałem, ale kogoś, kogoś koło, koło admin table'a
Ja się, ja się z tobą mijałem, Patmas, jak ty wbiegałeś chyba z lewej strony.
A, no, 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 no.
No.
Mania, dobra uwaga. Dobra uwaga.
No, a reszta? Gdzie kto?
A, a, a w ogóle admina Kamil kampił przez całą rundę praktycznie, tam przez chwilę z nim postałem.
No to może Kamila mijałem, ale może on nie widział.
Ja przez całą rundę. Mijałeś. Tak, ale teraz chodziłeś?
Tak, no na sam koniec rundy dosłownie do specimena wbiegałem.
to- to mnie, mnie.
Dobra, dobra, no.
Zgadza się.
No to mamy trzy osoby z office'a, a reszta... No dobra, to pogadamy później.
Ja nie wiem.
Dozu.
Ale to nie znaczy, że byłem tam całą rundę.
To, to może Może ci się uda.
Mówisz, że jesteś zły.
Albo Jester.
Pomidor.
Tup, pa, pum. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Co tu się wydarzyło? Ej, czekaj, czekaj.
Słucham. Nie, poczekaj, poczekaj, ja wiem, wiem, czekam.
Y, Poczekajcie, bo jest na tym elektrykalu to było?
Byłem ciekawy. Mhm.
To Patmas, Patmas, Patmas.
Nie, ja wbiegłem tam, co ty gadasz w ogóle?
nie, nie. To nie Patmas. Nie, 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 to nie Patmas. To nie Patmas, to nie Patmas.
Ale ty ty jesteś
Ja chcę...
Ale...
głupi.
Nie, bo widziałem, kto zabił.
No, prawda.
No dobra, Okej, spoko, ale mówię, nie?
Ja widziałem, kto zabił.
Jak ktoś
Słucham.
No.
mnie zabije, no to to jest Patmas też.
Batli, słucham cię.
Powiem tak.
Batli, no.
Dobra, to Patmas wylatuje, nie?
Nie, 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 nie.
Ale-
Patmas nie zabił tego, Batli zabił.
Powiem tak.
No właśnie, ja wbiegłem dopiero, no czemu Batli zabił?
Powiem tak.
Mhm.
To, to jest dobre pytanie.
Yy,
Okej, dobra, poczekajcie, bo przed chwilą widziałem najdziwniejszą rzecz na świecie. Wchodzę do Dev Valley, tak? Tam, gdzie jest node, czyli między komsami a O dwa. Kończę robić tego noda i przebiega w tym momencie z jednej strony Batli, a z drugiej strony Mortal, za którym biegnie Nifres. I później Batli zabija.
Nie wiem.
To Bat jest werewolfem?
tak.
Yy, może loversi albo coś, ale jakby ja nie mówię, że on zabił, tak?
Okej.
To w ogóle nie ten, tylko najgorsze miejsce, tak?
Mhm.
Gdzie wchodzę, jestem zlany zimnym potem, robię tutaj tego noda i nagle trzy osoby przebiegają z dwóch stron.
No dobra. No Bati, co masz do powiedzenia?
Okej, ja, ja nie wiem, co się stało. Ja przybiegłem do tego elektrykala i nagle ciało <laughs> kurde, wydupcyło się i strasznie to wyglądało.
Na to teraz była w adminie.
Nie, nie, ty ciało się nie wydupcyło, ty ciało się nie wydupcyło.
To się nie wydupcyło, ty w nie wdaszowałeś.
No.
Dobra, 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 dobra.
Widziałem to.
Ja nie wykliruję, ale szczerze, ChatGPT mnie oszukał, bo myślałem, że jako werewolf nie mam cooldownu na zabijanie i chciałem was wszystkich
Co, myślałeś, że już nikogo nie ma? O.
Nie, no ty.
wystrzelać. Ale się nie dało, nie?
<laughs> Dobrze.
Bo nie wiedziałem, na czym polega ten rampage, ale pierwszy raz nim grałem, więc wydupcie mnie. Ale szkoda.
Nie, to po prostu masz skrócony cooldown, masz bardzo krótki na jakiś czas, ale nie zerowy, to by było O P.
Ja mówię, wpierdzielam się w grupę ludzi.
Okej.
Kogoś podejrzewamy, nie.
A zabiłeś Nifreza?
No Batliego, Batli.
Zabiłeś Nifreza? Batley.
No ty się obudziłeś dopiero?
Yy,
No, miałam laga mózgu na chwilę.
To był mój pierwszy kill.
Ona jest impostorem.
To był mój pierwszy kill.
Tak?
Hmm.
Teraz.
Mogłeś jeszcze mnie zmanipulować na przykład, Batli. Weź ty, człowieku. Trzeba było powiedzieć, to Kamil Line i każdy by poszedł za
Łatwiutko. To nie Pat. Znaczy, ale Patmas, jak jest Patmas czerwony, to Jester albo impostor.
Role. I sobie zobaczcie w tym dokumencie, że są role
Słuchaj.
Nie, może być dalej amnezjakiem.
impostorskie.
Albo amnezjak, albo Guardian Angel, albo pięćdziesiąt innych
Tup, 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 tup.
I są
Kurwa.
O, no
Tup, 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 tup.
Totalnie nie ogarniam tych
Dobra, stop, stop, wszyscy cisza, wszyscy cisza. Wszyscy cisza.
No.
Kto do mnie dobiega do komsów? Kto dobiega do komsów?
Ja- Ja
E, ale skąd?
Ty, Adamox?
dobiegam do ciebie do komsów, z góry.
Ty, no to Patmas.
<laughs>
Bo mnie teraz transportowałeś mnie teraz, Adamox? Dobrze, nie mów tego.
God is king.
Zamieniłem się z Patmazem i jest ciało na komsach.
Kurwa.
Tyle mam do powiedzenia.
Wariat! Musisz to wygrać jako...
Nie, już koniec.
A, no przecież tam dwa ciała leżały.
No właśnie. I to jest popierdolone.
Nie widziałem dwóch.
Bo s- ale z, po reporcie pokazało.
Nie widziałem dwóch.
Dobra, Kamil.
No tak, dobrze, ale Adam, Adam, ty mnie tepnąłeś z Patmazem, przed, przede mną jest ciało.
No, tepnęłoś na, no.
Ja jestem w ogóle, ja jestem w boiler roomie.
Nie jesteś w boiler roomie, tepnęło mnie do boiler rooma na koniec.
Tak? Tak? No, byłem w boiler roomie i mnie tepnęło do ciebie, tam gdzie byłeś, no.
No. No i co? I zabiłeś na
Ale...
I od razu zreportowałem.
komsach, czy co?
Nie, czy...
A, ale wy musicie mnie zostawiać z dwoma największymi manipulatorami.
Nie, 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 bo słuchaj, Adam, Adam, Adam.
Posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj mnie. Nie, nie, ty mnie słuchaj.
<laughs>
Ty.
Podpowiedzieć ci,
To mnie przekona bardziej, nie?
No.
że jest plagą i że tego
Robię sobie zadania w boilerze.
A.
Nagle jestem teleportowany, podchodzę do komsu, bo jestem dosłownie obok nich, żeby je zrobić.
zabiłeś plagą to jest tak.
Patrzę, ciało jest. Myślę, dobra, poczekam, aż ktoś jeszcze
No, no.
Ona, ona, jeśli je mamy, proszę
przyjdzie, żeby się wyklirować. Ty przychodzisz do mnie z góry, od razu reportuję to ciało, pytam, kto do mnie dochodził, ponieważ wiem, że o, o, trzecia osoba, z którą się zamieniłem, zabiła tą osobę.
flow tam, wiesz? Ja muszę sobie zmienić te
Czyli co? Czyli nie, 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 to in- inaczej, bo generalnie było tak. Ja biegłem w stronę komsów Ja widziałem tam przed sobą, e, nie wiem kogo, bo był szary, ale widziałem, że biegł przede mną ktoś. Zamieniło nas miejscami i teraz zgłaszasz ciało i jak dla mnie nie ma impostorów, ale ty może być jakąś plagą albo, albo może być traitorem.
Dobrze. Adamox, pamiętaj jeszcze, Hesia powiedziała, że Patmaz jest czerwony.
No jestem.
No, no i co?
Dlatego ja głosuję na Patmaza.
A ja jestem biały, ja nie jestem rasistą.
Ja... Kurwa.
<laughs> Dobra, ja, ja zostawiam tobie to, Adamox, idź za głosem serca, ale naprawdę, jak dla mnie nie ma już impostorów, to jest po prostu neutral killujący i to musi być jakaś plaga albo glitch.
Proszę, zaufaj mi. Zobacz, zobacz ile ja mam argumentów, a ja, co ma Patmaz.
No jakie masz argumenty?
Czekajcie.
Ja mam taki argument, że biegłem za osobą.
Cicho, random org. Random org.
Ja biegłem za tą osobą do komsów, no kurwa.
Nie, proszę, nie randomuj, nie randomuj. Dobrze, dobrze.
Nie no.
O, nice.
Ja, ja,
Ej, wy jesteście nieogarnięci.
Ale że kurwa mortalcia, mortalcia!
Powinniście zrobić to już przy tej rundzie, co mnie zabił.
Kurwa! Batli jest jebem, nie? Zabił mnie przy pięciu osobach, co miałem zrobić?
No wiem właśnie! To było tak randomowe!
Kurwa!